ピンポンパンポン。
Witajcie mistrzowie w Chaldejskim Ekspresie, jedynym źródle informacji o Fate Grand Order na polskim YouTube. Wesołych walentynek, czekolady dla każdego i odjeżdżamy! Walentynki rozpoczęły się dając nam baner na Semiramidę, ale za to dziesiątego wróci zeszłoroczny baner, a wraz z nim Echan oraz stare eventowe C E i Trial Quest dostępny u Leo za Rare Prisma. Tak jak baner na Semiramidę, ten będzie zawierać tylko kobiety nieeventowe, czyli również storylokowane. Potrwa on dwa tygodnie, czyli w jego połowie znajdziemy czas, żeby odetchnąć, wyjść na miasto nocną porą o blasku księżyca, pozachwycać się soundtrackiem Yuki Kaijury i wyfarmić tyle lodów truskawkowych, ile zdołamy unieść. Moi drodzy, Shiki znowu będzie potrzebować naszej pomocy w oczyszczeniu hotelu z duchów, zombie i naszych towarzyszy. Farmcie materiały, róbcie eventowe sto questów, a kto wie, może za skończenie fabułki S R Assassin Shiki zostanie w waszej Chaldei już na zawsze. Za to nie zawsze będziemy mieć szansę na spotkanie S S R Shiki Seiba i prawdziwy unikat z jednym jedynym banerem, czyli tym czterogwiazdkowy Archer Asagami Fujino. W trakcie bądź zaraz po evencie rozpocznie się zimowy festiwal, z okazji którego przez dziesięć dni rozdane zostanie dziesięć kwarców, siedem łańcuchów, dwie lampki z dżinem i jeden żuczek. Poza tym pamiątkowe C E oraz adekwatny baner z faraonami, to jest rotacyjnie S S R Dio i Jolene wraz ze stałym składem Lisa Lisy i Naranci. Z kronikarskiego obowiązku wspomnę o naszym running joke'u, banerze na rycerzy okrągłego taboretu w trakcie festiwalu. Hehe, nie. No więc jesteśmy już prawie w marcu, albo nawet i drugiego marca. Tutaj dostaniemy evencik z okazji dwunastu, ale raczej dziesięciu milionów dowlądów. Świętowane poprzez rozdanie dziesięciu złotych expów, srebrnych F O do H P i ataku, jabłek, milionów Q P, złotych jabłek i bilecików. Zniżką A P na strengtheningi i całą fabułkę. Do tego od teraz wszystkie tygodniowe zadania będą dawać nam trzy zamiast dwóch fragmentów kwarcu. Kilka kart walentynkowych trafi do sklepiku za Rare Mana Prismy. Podwójna szansa na Super i Great Sack. Ósma część skill-upu doprowadzi do używalności, a nawet bycia imba tych ziomeczków. Jeżeli to dla was mało, to celebracyjny baner zaoferuje stale S S R Kiarę oraz rotacyjnie Lip, Suzukę z Bronxu i Pucciego w otoczce C E z C C C.
Potrwa to dwa tygodnie w marzec i tu znajduje się nasza stacja końcowa, a po jakich leyline'ach poprowadzi nas w przyszłym miesiącu, pozostanie na razie za zasłoną tajemnic. Ja byłem Marcisław, wy byliście wy, a to był Chaldejski Express. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia.